Widzowie, od kiedy wbiłem rangę Champion w Stumble Guys i od kiedy wbiłem topkę świata, zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Coraz więcej osób rzuca mi wyzwania jeden versus jeden, kiedy widzą, że jestem wyżej od nich w rankingu. Ja tam się nie uważam za jakąś sigmę, ale tak jak do tej pory mówiłem, że wśród widzów są najlepsi polscy gracze, tak teraz realnie ja też należę do najlepszych polskich graczy. I czysto w teorii powinienem grać z czempionami jak równy z równym. Dlatego dzisiaj, poza tym, że odpalimy turnieje par, oj tak, to w dodatku zrobimy stoper na nowym Block Dashu, najszybszym w historii Stumble Guys. I oglądając ten film do końca, zobaczysz, jak pobijać swój rekord fal właśnie na tym nieskończonym Block Dashu. Dlatego nie wyłączaj tego filmu. A na samym końcu sklepu wpisuj kod ABRA. Kupujesz jakieś oferty na przykład za cztery złote, czy może zdolności na promocji? Teraz na promce z piłka. Jeśli tak, to koniecznie wpisuj kod ABRA raz na tydzień w sklepie i powiedz o kodzie ABRA swojemu znajomemu szefie. Skończyły się, widzowie, te czasy, gdzie Abra był kierowany przez czempionów czy nawet masterów, grając z nimi w teamówkach. Oj, zdecydowanie te czasy są już za nami. Zaraz, oczywiście jest nowy sezon rankingowy, więc na nowo Abra będzie mógł być drewniakiem. Ale fakty są takie, że wbiłem topkę świata, fakty są takie, że jestem prograczem, choć dalej mi to nie przechodzi, słuchajcie, naprawdę. Jakby ciężko się to mówi, no ale trzeba zaakceptować te fakty, chociaż wolałbym szczerze być drewnem. I jeżeli, słuchajcie, już jest ta sytuacja, to popatrzcie, mamy trzy pary. Jest sześciu graczy tutaj i każdy jest na każdego. Znaczy w sumie to nie, bo właśnie jest para na parę na parę. I tutaj trzeba, słuchajcie, być jak najlepszym graczem. Mamy turniej na, no właśnie, równych zasadach z naprawdę niezłymi graczami. Oj, zdecydowanie ci gracze nie są źli. Oj, pół! Oj, no dobra, ja też chyba nie jestem wcale, słuchajcie, dobry, skoro go nie trafiłem w takiej lamerskiej sytuacji. On powinien już dawno odpaść, no ale spoko, ale spoko. Lecę sobie, pół! Dalej, o, mistrz P O właśnie się sfajczył przez Abera Lele, ale się zdążył też odrodzić nieźle. Naprawdę, słuchajcie, to jest całkiem niezły tutaj pojedynek. Oj, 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 ładnie dostałem. Ale na całe szczęście, słuchajcie, udało mi się odrodzić. Dobra, dobra, dobra. Ej, to nie była łatwa sytuacja. Oj, to zdecydowanie, słuchajcie, nie było proste, ale uwaga, uwaga, ciach, ciach, ciach. Dobrze, i jedziemy, słuchajcie, w takim razie dalej. Tutaj można w sumie nie było używać nawet tego skoku, ale trochę się stykałem. No i dobra, jazda dalej. Okej, tutaj sobie przeskoczymy i teraz dawaj, ktoś tutaj musi podejść. Jan! Zostałeś sfajczony. Oj, oni próbują też klepać mnie, więc naprawdę przezorny zawsze ubezpieczony. I dobra, dobra, oni się tutaj odradzają, ja wam rozbijam bloki, żebyście za bardzo nie mogli tutaj przeskoczyć górą i pojedynek trwa zdecydowanie dalej. Po... Oj, Zęciak! Odradzam cię szybciutko, nie ma tutaj odpadania. Oj, zdecydowanie nie, nie, nie. Dobra, pół! Okej, dostał, ale to mu jeszcze niewiele zrobiło. Widzicie, jaki to jest hardcore pojedynek? Serio, słuchajcie. Oj, co?
Co to bo... Ej, to było dość ciekawe. Dobra, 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 okej. Okej, udało mi się tutaj przetrwać, ale no naprawdę jest, naprawdę jest grubo. No naprawdę, oj, dobra, zdążę. Zdążę, dobra, o kurczę, no powiem szczerze, serio jest bardzo hardkorowo. Sami widzicie, granie z czempionami na równym teraz poziomie to jest dla mnie nowa rzecz. Ale okej, odpada Jan i odpada mistrz P O. To wcale nie tak, że oni są gorsi, tylko naprawdę my już gramy na stosunkowo podobnym poziomie. Wiecie, co mam na myśli? Wystarczy jakiś lag, jakaś cofka, czy nawet trochę nieszczęścia i jesteś w naprawdę słabej sytuacji. Ale teraz mamy tutaj Blokodaszo, przyspieszone Los Papitos. Tutaj fajnie by było się nie klepać, ale jako że na poprzedniej gierce wszystkich klepałem, to podejrzewam, że oni nie dadzą mi fory, prawda? Będziecie mnie klepać? Wiecie co? Stanę w miejscu i będę właśnie obser... Mhm, dobra, okej, oni chcą się klepać, w takim razie, słuchajcie, musimy się klepać. Nie ma w tym momencie już żadnej innej opcji. Oj, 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 ale mi przykro. Ja mówiłem, nie chciałem się klepać, żeby nie było, słuchajcie, wolałbym robić tutaj rekord, no ale trudno. Dobra, zostaję sam z tym... Oj, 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 to było dobre, ale... Ajajajajajajaj. Kot Abragoat wygrywa grę, ale ja bym odpalił tą mapkę i spróbował zrobić rekord. Okej, zebraliśmy się, widzowie, tutaj nie bez powodu. Mamy szybkiego blockdasha. Oj, bardzo, ale to bardzo przyspieszonego. Sami widzicie, jest to praktycznie prędkość jak na Endlessie, nieskończonym blockdashu, ale teraz mamy cztery wielkie sigmy. No dobra, trzy, bo w sumie ja tu nie jestem sigmą, ale można powiedzieć, i takie są fakty, że należę teraz do pro graczy. Serio, jestem w topce świata, dodatkowo jestem w top siedemset, więc nawet wyżej niż niektórzy, słuchajcie, tutaj z tych chłopaków. I wiem, mi też to nie przychodzi przez krtań, żeby mówić, nie no, jestem pro, ale, ale, no słuchajcie, no, no naprawdę, no takie są fakty jakby, nie? Ja, ja mogę po prostu tak nie mówić, bo, bo dla mnie to tak nie jest, a, ale no rozumiecie. Więc słuchajcie, jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby spróbować zrobić dobre sześć minut, bo będę niedługo próbował robić kolejne podejście pod mój rekord i oczywiście tym samym rekord Polski na Blockdashu nieskończonym, a to jest idealny plac zabaw, żeby się nauczyć. Serio, nie wiem, słuchajcie, jak inaczej to skomentować, ale no naprawdę, gdzie jak gdzie, ale tutaj bardzo dobrze się nauczysz grać na szybkich falach właśnie na Blockdashu. Ja niestety dalej nie wiem, jaka to mniej więcej byłaby fala na Endless Blockdashu, ale no minimum trzysta. Na pewno, minimum moim zdaniem jest to fala numer trzysta, a może, słuchajcie, nawet i dalej, bo to też chyba trochę przyspiesza. Ale jeżeli tutaj właśnie odpowiednio długo będziemy grali, no to w sumie zobaczymy, czy to na pewno przyspiesza. Jeden ziomek nam odpadł, ale zostaje Jan! Okej, bananiarz, Janiarz, Jan zostaje. Dodatkowo zostaje kot, Abra Goat! I zostaje Zęciak, który, no właśnie, On... On, on nie lubi odpadać. On nie lubi odpadać. Ale może, słuchajcie, to będzie ten pierwszy moment, kiedy on po prostu będzie musiał, słuchajcie, odpaść, bo popatrzcie, zostaje sam w tym momencie z Janem. Prędkość jest naprawdę zatrważająca, ale no, kurde, słuchajcie, no trzeba zrobić wszystko. Naprawdę, słuchajcie, trzeba zrobić wszystko, żeby to po prostu przejść. Szkoda, że nie mam tutaj czapki. Akurat to uważam za naprawdę, słuchajcie, szalony błąd z mojej strony, ale może, słuchajcie, z tym graczem Janem i tak, słuchajcie, uda nam się zrobić stoper, stoper! Nie no, szczerze, nie wiem, ale gość jest naprawdę bardzo dobry. Dodatkowo, no widzicie, on się bawi. Pomimo, że mamy szybkie bloki, to gość się po prostu bawi, nie? On robi, on po prostu robi to, co mu się podoba. I nie, żebym narzekał, bo póki co jest spoko, ale jeżeli on przez jakieś triki zaraz odpadnie, no to będzie naprawdę... Oj. Oj, to się dokładnie w tym momencie stało. I z kim ja mam grać? Żeby oni nie trollowali! Mamy kolejnych sześciu graczy. Jak pójdzie nam teraz, to już zdecydowanie jest jedna wielka niewiadoma. Mamy block dasha teamowego oczywiście na ten start i popatrzcie, mamy tak podzielone teamy. Ja jestem z Zenciakiem tutaj, Tom Probro jest z Patroxem, mamy tutaj mistrza P O razem z Zajobajo. Zobaczmy, no tutaj, serio chłopaki mają skilla. Kto jak kto, ale tutaj naprawdę chłopaki... Oj, są nieźli. Dobra, będą klepać, będą no widzicie, widzicie, spoceństwo, ale sami też zauważcie, ja naprawdę już staram się umieć wychodzić z tych sytuacji podbramkowych, że wcześniej bym się prawdopodobnie spalił w tych laserach. Ej, czemu tak szybko? Co tu się stało? Wow, wow, wow. Chwila, moment, ale oni szybko odpadli. Jeszcze tydzień temu ja bym odpadł. I pytanie, co będzie teraz? Uuu. Oj, dobrze, przyspieszony block dash, bardzo, bardzo, bardzo dobrze, ale podejrzewam, że niestety znowu nie chcecie robić rekordów, prawda? Wiecie co? Poczekam, nie będę ich atakował, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć. Może nie klepiecie, może nie... Ej, właśnie, pokręćmy się, to oni będą wiedzieli, że robimy rekord, robimy rekord, panowie, bez klepy, bez klepy, bez klepy, ej, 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 ale dobrze, ale dobrze, skumali, skumali, ale to są szefy. No dobra, to może tutaj, słuchajcie, nikt nie stroluje i może, słuchajcie, uda nam się naprawdę zrobić jakiś tłusty wynik. Kurczę, to tym bardziej szkoda, że nie mam czapki, naprawdę, albo piłki, to mogłoby się, słuchajcie, przydać. Dobra, ja się kręcę dalej, kręcę się dalej, oj, bardzo, bardzo im pokazałem, że naprawdę teraz, panowie, to jesteśmy totalnie ziomki. <laughs> Teraz to bez kłótni, nie, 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 let's go, let's go, jazda, jazda. Prędkość jest naprawdę duża i moim zdaniem serio idzie się wiele nauczyć. Naprawdę. Ja sobie wyobrażam, że jeżeli zrobiłbym tutaj na przykład stoper te sześć minut, no to potem odpalamy sobie endlessa jakiegoś innego dnia, co nie? Robimy sobie rekord i naprawdę nie idzie tak łatwo zwarzywić. A ja tylko przypomnę, że jak wiele razy robiliśmy, słuchajcie, te różne próby na rekordy, to często było tak, że ja nawet nie odpadam, tylko mój jakiś kompan odpada. To było bardzo oczywiście dziwne, bo czasem mogła być to kwestia laga, czasem mogła być to kwestia niedogadania się, że ktoś poszedł lewą stroną, a już nie było czasu, żeby to nadrobić, ale rozumiecie, tutaj to jest serio mapka dobra na trening. Ja wiem, że trochę się powtarzam, ale ja polecam naprawdę sobie ją odpalić. Jeżeli wy chcecie po prostu jak najlepiej grać na Endlessie, Kurczę, no, no nie chcę teraz mówić, że jestem straszną sigmą i jo, będę dawał każdemu rady. Ale moim zdaniem to naprawdę może nauczyć, nie? Bez kitu, bez kitu, bez kitu. Dobra, zostaję sobie sam z Zenciakiem. No i co? I lecimy. Dobra, okej, ja to tak rozbiję. Szkoda, że nie mam także wślizgu. Gdybym wiedział, że nie będziemy się tak klepać, to chyba zostawiłbym sobie samą tarczę tylko na tą pierwszą gierkę, a już raczej bym niewidki nie brał, bo ta niewidka, słuchajcie, nie bardzo ma w tym momencie sens. No, tarcza też, powiedzmy sobie szczerze, średnio ma sens, ale dobra, jedziemy. Jazda, jazda po rekordinio, dobra. Mhm. Okej, rozbijasz? Dobra, dzięki, że tutaj rozbijasz, ale prędkość jest dobra, co? Naprawdę, słuchajcie, nieźle tutaj leci. Okej, to leć pierwszy, stary, w takim razie. Okej, dawaj sobie tutaj przeskoczymy. Dobra, tutaj też sobie przeskoczymy, żeby nie tracić głupio żadnej zdolności, co nie? Dobra, okej, okej, on będzie używał do tego tarczy najczęściej, spoko. Ja muszę brać na to poprawkę, żeby po prostu nie było zaskoczenia. Tak jak przed chwilą, słuchajcie, no nie? Już z dwa razy byłem prawie zaskoczony, że ej, to on rozbija? Nie, on bierze tarczę? No dobra, to ja jakoś muszę się wyrobić, co nie? Dobra, tutaj można też polecieć skokiem. Skoro on nie rozbija, no to wiadomo, trzeba robić jakoś to inaczej. Okej, widzę, że save to los papitos, ale prędkość tych bloków jest naprawdę dobra. Typowo pod save'owanie akurat, no to im szybciej, tym raczej lepiej. Oczywiście gierka może się zlagować, wiadomo, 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 dzień jak co dzień w Stumble Guys, ale naprawdę dobrze jest, jak te wszystkie struktury serio lecą szybciej, bo po prostu większe jakby odległości możesz przeskoczyć tym jednym skokiem, no albo nawet podwójnym skokiem, co nie? Patrzcie jakby co mam na myśli, że tutaj pojedynczym skokiem, nawet nie podwójnym, ja teraz to skaczę, a normalnie na zwykłym block dashu, przecież wszystko bym tutaj musiał robić podwójnym, co nie? Widzicie? Ej, grube, co? Wszystko pojedynczą spacją. Mocne moim zdaniem to jest, naprawdę to jest strasznie mocne. I teraz patrzcie, jak lecimy na rekordzik, nie? Yo, nie wiem ile dokładnie mamy czasu, ale to jest około trzecia minuta tej rozgrywki. Nawet więcej, nawet więcej, widzowie. Nawet, serio. Wie... Cej, co? Dobra, tutaj to strasznie dziwną rzecz zrobiłem, ale najważniejsze, i to się tylko liczy, że udało nam się przetrwać. Dobra, lecę tutaj pierwszy, lecę sobie tutaj ładnie pierwszy, dobra, dobra, jesteś za mną, jest za mną, dobrze. Dawaj, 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 stary, robimy to. Okej, widzę, że skokiem, okej, nie ma żadnego problemu. Ej, teraz też pytanie, czy to naprawdę przyspiesza, czy nie, bo chyba jednak nie. Tak jak sobie teraz patrzę, słuchajcie, to my jesteśmy dużo bliżej stopera niż jego, słuchajcie, jakby początku, co nie? Tej jakby giereczki i chyba raczej prędkość e, się nie zmienia, ale naprawdę bardzo bym chciał dostać informację, e, no od może twórców gry albo od kogoś innego, jaka to właśnie jest tak dokładnie, słuchajcie, prędkość poruszania się tych bloków. To jest wyjątkowo ciekawe. Czy to właśnie jest trzysetna fala z nieskończonego blockdasha?
A może nie trzysta, może na przykład dwieście pięćdziesiąta, a może trzysta trzydziesta piąta. Rozumiecie, co mam na myśli? Naprawdę? Serio? To by była bardzo ważna dla mnie informacja, no ale szybko się pewnie o tym niestety nie dowiem. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, ta arenka ma ponad cztery i pół minuty. W sumie to dobijamy do pięciu minut, więc za dosłownie moment powinien pojawić się, słuchajcie, nam tutaj sto per. No, ale czy się pojawi? Tego nie wiem, bo słuchajcie, nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek tutaj zrobił stoper na tej mapie, więc jakby, no, nie mam doświadczenia, co nie? Zobaczymy, słuchajcie, jestem dobrej myśli. Jestem takiej wiary, że tutaj, słuchajcie, musi być stoper, co nie? Oj, oj, dobra, tutaj górą, oj, zdecydowanie, tutaj chyba musisz rozbić. Jest stoper! Dobra, no to tylko wytrzymać pięćdziesiąt pięć sekund, widzowie. To naprawdę nie jest tak dużo. Serio, pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć w tym momencie, yo! Okej. Jest trochę presja, jest trochę presja, no bo słuchajcie, zrobienie tutaj rekordu Polski, bo już więcej się przecież nie da i to też będzie rekord świata, bo realnie nie da się nawet sekundy dłużej niż ten stoper, no to zrobienie tego byłoby, słuchajcie, bardzo dużym wyróżnieniem dla mnie, no nie? Naprawdę, to by było przekozackie. Stumble Guys dodaje sobie, wiecie, na prima aprilis nowy tryb, a przychodzi sobie Abera Lele i sobie wali tutaj rekordzik, no fajna sprawa, nie? Naprawdę, słuchajcie, fajna sprawa. Jeszcze, słuchajcie, dwadzieścia jeden sekund, w tym momencie już tylko dwadzieścia. Oj! To będą, nie wiem, z cztery fale. To będą, słuchajcie, ze cztery fale. Naprawdę, niepełne. Więc dawajcie, dawajcie, dawajcie. Patrzcie, jedna, tutaj druga. Dobra, teraz będzie, słuchajcie, jakaś trzecia falka. Okej. I co? I co? I co? I mamy to. Mamy to! Już nie zdążymy, już nie zdążymy przegrać! Już, słuchajcie, nie zdążymy przegrać! Mamy stoper, mamy rekord Polski i mamy tym samym rekord świata. Skoro mamy taką dobrą passę, to ja bym teraz odpalił sobie rankingówkę, żeby wejść w mniej niż top siedemset. No bo tak, siedemset trzecie miejsce w tym momencie jest nasze, ale jeżeli udałoby nam się coś wygrać, to popatrzcie, lecimy sobie tutaj, dostaniemy równe sto R P, bo teraz bonusu za granie ze znajomym nie dostanę. Więc co, miejsce sześćset pięćdziesiąt to jest minimum. Warto byłoby to osiągnąć, co? Oj, widzowie, przed tą mapeczką to jest akurat stresik, co nie? Bo tutaj mamy loterię. Z jednej strony zdarzało mi się naprawdę fajnie tu wygrywać, z drugiej strony, kurczę, no ja się na pewno znacznie lepiej czuję na tej wersji, słuchajcie, nielegendarnej. No tak, raczej, słuchajcie, na tej właśnie zwykłej wersji e, Rush Hour, no to jakoś tak niekoniecznie mówię, że łatwiej się gra, ale słuchajcie, po prostu mniej może cię zaskoczyć przeciwnik. Po prostu mniej jest takich dziwnych sytuacji. Dobra, ja tak czy inaczej wezmę sobie tarczę i chociaż chwilę sobie pouciekam, bo chłopaki tutaj pocą, nie? Chłopaki sobie tutaj pocą i w sumie spoko, niech se pocą, no ale czemu ja mam, słuchajcie, obrywać przez to, że oni pocą X, D, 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 D. Dobra, e, jest tutaj ziomek, on oczywiście może mnie tutaj atakować, ale to ja raczej go zaatakuję. Spoko, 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 spoko. Dobra, ziomek sobie tutaj skacze, no to ja sobie ucieknę kawałeczek dalej. Dobra, o, tutaj z niewidką, tutaj ładnie, słuchajcie, z niewidką, gość ucieka. Gość sobie tutaj ucieka, więc spoczko, poszedł sobie, oj, daleko sobie poszedł. Nie wiem, słuchajcie, a tutaj on, będziesz do mnie wracał wariacie, czy nie? W sumie to nie wiem, w sumie to nie wiem. Ja sobie tutaj czekam i w sumie, ej, Nie jest tak źle, ja mam tutaj całkiem spoko. Poł! Ale dostał ten tu... Ej, on to przetrwał. Szacunek. Moim zdaniem naprawdę gość tutaj zasłużył na szacunek, bo to nie było łatwe, a on to jednak przetrwał, słuchajcie. No i teraz tak, zostaje mi właśnie ten tukan, zostaje mi jakiś ziomek na niewidce, tam jest, słuchajcie, jeszcze jakiś ziomek ze e, skinem świnki. Spoko, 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 nie jest tak źle, ale trzeba jednak, słuchajcie, uważać, bo tak, tukan sobie odpadł. No, nie żebym narzekał, co nie? E, więc dla mnie całkiem git. Ale jak tutaj wygląda sytuacja dalej? Oni się klepią, czy się nie klepią? Dobra, świnka sobie odpada. Ty, no nie gadajcie, że ja samą grą, nawet słuchajcie, bez tutaj emotkowania typów, chociaż już tam jednego zaemotkowałem, co nie? Ale, że nie gadaj! Okej. Tutaj to trochę odwaliłem. E, chciałem powiedzieć, że nie gadaj, że uda się wygrać, ale gość, okej, może być dobry, słuchajcie. Oj, o, ho, ho, oj, szkoda. Ale R P dostanę i tak. Pytanie ile? Okej, siedemdziesiąt. Nie mam pojęcia, ile da mi to miejsc w rankingu. O, siedemset sześć widzieliście? I teraz patrzcie, sześć, pięć, osiem. Oj, Abra Team rośnie w siłę. I widzowie, popatrzcie, to jest mega miłe z waszej strony. Dostajemy mapkę Block Dash dwa zero. Jest to mapka specjalnie stworzona ku temu, abym jeszcze bardziej mógł awansować w rankingu. Jest to mapka, która ma za zadanie nauczyć mnie jeszcze lepiej, słuchajcie, po prostu tutaj sejwować i tak dalej. Jedyne co, mamy tutaj, słuchajcie, aż trzy takie platformy do sejwowania na Block Dashu. I muszę się zastanowić, słuchajcie, z której korzystamy jako pierwszej, bo to się, słuchajcie, przewija bardzo powoli. Ja nie wiem, słuchajcie, czy te odległości, oj, zdecydowanie, tutaj nie jest to wykalkulowane, ale może, słuchajcie, z tej strony B... Nie, no też nie, ej, to, to, to o co chodzi? Okej, można powiedzieć, że liczą się dobre chęci, bo... Eee, to się chyba trochę zbagowało. No patrzcie, jak to wyskakuje. Ej, dobra, nic z tego nie rozumiem. Ani w jedną stronę, ani w drugą, to nie działa. Dobra, słuchajcie, a może trzeci? Może, słuchajcie, ten trzeci Block Dash jakoś zadziała. Poczekaj chwilę. Nie no, to tak wychodzi, że to nie zadziała. Tutaj też nie zadziała. I tutaj też... No, może tutaj by zadziałało. Dobra, to mam, słuchajcie, jeden mega dobry pomysł. Poczekajcie, wskoczę tutaj i może tutaj zadziała. Sprawdźmy to, słuchajcie, czyli ciach, ciach, nie. No dobra, to może z tej strony zadziała. Uwaga, uwaga, ciach, ciach, nie. Dawaj, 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 dobra, ciach i ciach. Ostateczna próba. Pytanie, czy takie mapki sprawiają, że byłbym wyżej w rankingu? Wpisuj kod ABRA w sklepie.